Powiem się, że tutaj jest oszukiwanie widzów, bo my potem siedzimy, uczymy się geografii. No i tutaj na tych stronach i na przykład bedrock. Taki tip ode mnie. A tutaj jest akumulacja twojej starej. I tak się uczymy właśnie geografii, widzowie.
Jesteśmy po sprawdzianie z geografii, był głupi.
Ty to nic nie mów w ogóle, bo ty miałaś grupę, w której były rzeczy, które akurat powtarzałyśmy, jakieś proste, takie równiki tego.
No. No nie było akumulacji twojej starej, ale były inne jakieś.
No nie było. Się śmiałam, jak pisałam te odpowiedzi, bo ja sobie myślę, a nie mam co napisać, napiszę baobab w jednym i okazało się, że to chyba było dobrze w ogóle. I to chyba było dobrze, potem patrzę w książkę, tam jest skrób. A ja szłam z tą kartkówką i się śmiałam sama z siebie, ta się śmiała ze mnie. A to było dobrze.
A to był geniusz jednak.
No to był geniusz.
Ale podpowiedziałam ci ten jakiś klimat zwrotnikowy.
Tak było.
Boże, co za tragedia. Wczoraj czułam się tragicznie, miałam takie <laughs> załamanie nerwowe, w ogóle myślałam, że to już jest mój koniec. A dzisiaj w ogóle nie wiem, o co mi chodziło wczoraj, w ogóle nic mnie nie rusza, mam na wszystko wywalone, że tak powiem. W tarocie nie miałam nic takiego, żebym przeżywała jakieś kryzysy, ani nic takiego. Bardziej mi powiedzieli, że będzie stabilnie, także nie jest. Dzisiaj będę siedzieć chyba przez cały dzień nad geografią, bo nie mam nic lepszego do roboty. Powinnam, wiecie co ja powinnam? Ja powinnam zacząć czytać Dżumę. Tak na poważnie, bo ja jestem na 150 stronie ogólnie i uważam, że powinnam być trochę dalej, ale ja mam dosyć tej książki, bo mnie ona bardzo ciekawi, mnie to bardzo wciągnęło nawet, ale ja nie jestem w stanie tego czytać. Mój mózg po prostu tego nie pojmuje, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi. I muszę to zmienić, bo wiecie, na to, żeby siedzieć, nie wiem, 3 godziny dziennie na TikToku, to ja mam czas, ale na czytanie nie mam czasu i to nie jest zdrowe i tak być nie powinno. Więc <laughs> zabieram się za tą geografię z wielkim entuzjazmem.
Hej, siedzę nad WOS-em właśnie i wiecie, co mi przyszło do głowy? Ja już wiem, jaki jest powód mojego kryzysu, który teraz przeżywam. Mój kryzys wynika z tego, że ja się czuję naprawdę, jakby był koniec roku szkolnego, a nie początek. To wszystko przez pogodę, po prostu musi się zrobić już tak na stałe zimno i wtedy ja będę mogła wreszcie funkcjonować jak człowiek, bo ja nie wiem, po prostu jak jest ciepło, jest ładna pogoda, ja się czuję, jakby było, wiecie, dalej lato i jakby zaraz miał być koniec szkoły, jakbym ja w ogóle tą szkołą nie musiała się przejmować, nie musiała się uczyć, mój mózg jest dalej w takim trybie, a umiem na razie funkcjonować i muszą się zmienić warunki przyrodnicze i wtedy dopiero będziemy rozmawiać. Także o widzenie przerobiłam dzisiaj dwie strony tematu z WOS-u. Jedziemy na pielgrzymkę do Częstochowy i ja się mega cieszę, bo wiecie co, dla mnie pielgrzymka do Częstochowy to po prostu ja się nie mogę doczekać od pierwszej klasy, aż my pojedziemy na tą pielgrzymkę do Częstochowy, więc dla mnie to jest wielki event, naprawdę ja nie mogłam się doczekać od początku mojej przygody w ogóle w tej szkole. Także no naprawdę, jestem niewierząca by the way, także wiecie, no mamy być o północy w kościele. To jest trochę straszne, znaczy ja się mega boję kościołów w nocy. Jutro mamy kartkówkę z francuskiego i sprawdzian z matmy taki duży powtórzeniowy, ale ja stwierdziłam, że ja robię Mental Health Week chyba w tym tygodniu i ja nie będę się uczyć zbytnio.
Na francuski się nauczę, bo to mega proste. Też nie będę jakoś dziko robić tych notatek wszelkich z geografii i tak dalej, z WOS-u szczególnie. Uważam, że chwila przerwy i chwila odpoczynku mi się należy w tym tygodniu. Muszę w ogóle dokończyć dżumę na piątek. I to mnie <laughs> załamuje, bo ja nie chcę tego czytać. Jakby naprawdę mi się to podobało na początku, nie wiem, o co chodzi, ale zostało mi 150 stron, także muszę dzisiaj, jutro przeczytać 150 stron. Niezbyt mnie to cieszy. Niezbyt mnie to cieszy, nie będę tego ukrywać. Plus ja mam jakieś straszne problemy teraz z moją cerą, w ogóle z trądzikiem i tak dalej, bez przerwy mnie gdzieś wysypuje. Naprawdę, moja skóra nie była w tak tragicznym stanie od 2 lat, więc nie wiem, o co chodzi, ale może jem za dużo ostrych rzeczy. Może być ciężko to zmienić, ale postaram się i będę dzisiaj robić chyba tylko notatki z geografii jakieś tam, no i pouczę się na tym francuski, bo z matmy próbowałam robić jakieś zadania, takie niby, wiecie, trochę trudniejsze, ale połowa była za łatwa, a połowa była za trudna. Jakoś będzie, jakoś to przeżyjemy. Wiecie co, są rzeczy ważne i ważniejsze. Zamiast robić cokolwiek innego, to stwierdziłam, że pobiorę Star Stable na iPada. Robię jakieś zadania, bo jakąś czarownicę przemieniło w konia. To jest gra mojego dzieciństwa po prostu i znalazłam jakiś kod na darmowego Star Raidera, dlatego mówię, wszystko inne może poczekać. Taki update życiowy. Nie mieliśmy kartkówki z francuskiego w ogóle, ale mieliśmy ten sprawdzian z matmy i poszedł mi o dziwo bardzo dobrze i był podejrzanie łatwy. Znaczy jak liczyłam punkty, ile myślę, że zrobiłam źle, ile myślę, że zrobiłam dobrze, to tak na 4, więc jest pozytywnie. Stwierdziłam, że wszystko, co miałam zrobić w tym tygodniu, po prostu przekładam na weekend, więc dzisiaj też będę tylko robić notatki z tego. Wolę robić to niż WOS, więc... Wiecie co, zawsze jak rozmawiałam z jakimiś osobami, które już pisały maturę albo były właśnie w klasie maturalnej, to słyszałam, że mega dużo trzeba się uczyć w klasie maturalnej i jakby, dobra, wiem, że jeszcze mam daleko do tej matury i dopiero jest połowa września. Ja przez połowę dnia siedzę i nie robię nic. Po prostu gram w jakieś gry albo scrolluję TikToka. Na naukę poświęcam jakieś 2 godziny dziennie max. Dobra, bo ja miałam tą geografię zacząć robić o 17 i jest 19, także powinnam się brać do roboty.
Ewakuowano nas.
Tak. Przeżyliśmy, nie spaliliśmy się, także...
Niestety. Chciałabym 4, bo ja wierzę w mój sukces dzięki tym, jak to się nazywało? Skrub, no. To jest mój sukces, widzowie. 4. Będę optymistką.
Ja też obstawiam 4. Mam taką nadzieję. Mam nadzieję, że ten namorzyn mnie nie pokona.
Bedrock na pustyni. Widzowie, to nie był baobab.
To nie baobab, to fynbos.
Ale skrub działa, dostałam 3 punkty. Tak, nie wiem, co to jest. Skrub.
What the dog doing?
Dostałam 5 ze sprawdzianu z geografii. I tak jak myślałam, zepsułam to zadanie z tymi namorzynami. Ale też dzisiaj zaczęły mi się znowu wyświetlać na TikToku te filmiki Study with me 200 ileś dni do matury. I szczerze, one mnie tylko wpędzają w jakiś głupi, niepotrzebny stres. Bo ja też uważam, że lepiej jest się zacząć przygotować trochę wcześniej niż trochę za późno. Ale w niektórych tych filmach jest taka po prostu narracja, że oj, do matury zostało tak mało czasu, bla bla bla, mam tyle do zrobienia. Boże, naprawdę, zdążycie wszędzie. W ogóle ruszyłam tą dżumę, przeczytałam jakieś 50 stron i zostało mi 100 do końca. Dalej idzie to powoli, ale chociaż idzie do przodu. Powiem, że teraz jakoś, teraz mi się to lepiej czyta, tak ta ścisła połowa była najgorsza, ale teraz już jakoś robi się lepiej. Dzisiaj pewnie już nie będę robić nic, a jak będę robić, no to będę robić geografię, także bardzo duże urozmaicenie jest tutaj u mnie na kanale. Chyba że będę uczyć się historii. Taka też jest opcja. Stopniowe odsuwanie opozycji od władzy. Komuniści w rządach.